Dzień dobry. Dziś zanurzamy się w legendę czakramu wawelskiego. Co to właściwie jest? Miejsce mocy, tajemnicza energia w sercu Krakowa. Fascynujący temat.
Dzień dobry. Tak, temat niezwykle ciekawy, pełen tajemnic. Będziemy się opierać głównie na książce Zbigniewa Święcha Czakram Wawelski, która zbiera naprawdę różne głosy z całego dwudziestego wieku.
Od teozofów po, no właśnie, sceptycznych historyków chcemy zobaczyć, skąd ta legenda, jak się rozwijała i dlaczego Waweł, no, wciąż przyciąga ludzi szukających tej duchowej energii. Mówi się przecież, że to jedno z siedmiu centrów mocy na Ziemi.
No właśnie. Sama nazwa czakram w tym kontekście pojawia się, zdaje się, w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Nawiązuje oczywiście do sanskryckiego słowa czakra, koło, kwiat lotosu.
Te ośrodki energii w ciele, tak? Z tradycji wschodnich.
Dokładnie. I ktoś przeniósł tę koncepcję na Ziemię. Wawel miałby być jednym z siedmiu takich mm, punktów mocy. Obok Delhi, Mekki, Rzymu i podobno jest związany z energią Jowisza.
Brzmi bardzo ezoterycznie. A samo to miejsce na Wawelu, jakie opisują?
Bardzo różnie. Jako święty kamień, jako hmm, skupisko jakiejś kosmicznej energii, czasem wręcz jako punkt łączący Ziemię z kosmosem.
Wow, ale skąd to się w ogóle wzięło? Książka Święcha sugeruje, że to wszystko zaczęło się tak na dobre na początku dwudziestego wieku.
Tak, w kręgach Młodej Polski. Było wtedy duże zainteresowanie, wiesz, ezoteryką, orientem, mistycyzmem.
Aha.
I kluczową postacią wydaje się tu profesor Adolf Szyszko-Bohusz, ten, który odnawiał Wawel.
Tak, kojarzę.
On około tysiąc dziewięćset szesnastego roku odkrył pozostałości romańskiej rotundy, tej utożsamianej z kaplicą świętego Gereona. I to odkrycie stało się takim hmm, fizycznym punktem zaczepienia dla legendy.
Czyli konkretne miejsce, które można było wskazać.
Dokładnie. A potem, wiesz, pojawiają się te opowieści. Córka Szyszko-Bohusza, Stefania, wspominała o tajemniczych Hindusach.
Hindusach na Wawelu w latach dwudziestych, trzydziestych
Tak, mieli prosić o dostęp do podziemi właśnie w okolice tej rotundy, żeby, jak to ujęła, czerpać pranę.
czerpać pranę, czyli energię życiową. Niesamowite. Myślisz, że oni naprawdę wierzyli, że tam jest jakaś specjalna energia? Czy może to Szyszko-Bohusz ich jakoś mm, naprowadził?
Trudno powiedzieć na sto procent. Te relacje są trochę mgliste, ale fakt jest taki, że niedługo potem, w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, na Wawel przyjeżdżają brytyjscy teozofowie.
Teozofowie, czyli ten ruch duchowy mieszający wątki wschodnie i zachodnie.
Tak, dokładnie. Przywiozła ich Wanda Dynowska, Polka związana z tym ruchem. I jeden z nich, George Arundel, ważna postać w towarzystwie teozoficznym, Miał właśnie potwierdzić istnienie tutaj potężnego ośrodka mocy. Nazwał Kraków wręcz gejzerem siły duchowej.
Gejzer siły duchowej. Mocne słowa. Ale jak sam mówisz, oni już byli teozofami, przyjechali z pewnymi oczekiwaniami.
No właśnie. Można powiedzieć, że znaleźli to, czego szukali. Potwierdzenie swoich wierzeń. Nadali sprawie międzynarodowy rozgłos, ale ich perspektywa była już mocno e, ukształtowana.
Rozumiem. To pokazuje, jak nasze wcześniejsze przekonania mogą wpływać na odbiór miejsca. A co z doświadczeniami ludzi? Wspomniałeś o Hindusach medytujących. A współcześnie?
No właśnie, są też relacje ludzi odwiedzających Wawel dzisiaj. Szczególnie okolice tej krypty świętego Gereona, bo to tam najczęściej lokalizuje się czakram, w zachodnim skrzydle zamku.
I co mówią?
Opisują bardzo subiektywne odczucia. Mrowienie w dłoniach, uczucie ciepła, nagły przypływ energii, czasem poprawę nastroju. Oczywiście to są bardzo osobiste relacje.
Mhm.
Do tego dochodzą jeszcze radiesteci i bioenergoterapeuci.
Czyli ci, co pracują z wahadełkami i różdżkami.
Tak. Oni twierdzą, że mierzą tam jakieś specyficzne promieniowanie. Opisują je czasem jako energię w kształcie wirującego krzyża. Mówią też o liniach geomantycznych, takich energetycznych ścieżkach, które mają łączyć Wawel z, powiedzmy, Jerozolimą czy Stonehenge.
Coraz bardziej niesamowite. A są jeszcze jakieś bardziej mm, ekstremalne interpretacje?
Owszem, polski ezoteryk Kazimierz Chodkiewicz pisał, że Wawel to najsilniejszy magnetyczny ośrodek w Europie. Nazywał go wręcz nerwem planety.
<laughs> Nerwem planety. To już grubo.
Mało tego, twierdził, że podczas pogrzebu marszałka Piłsudskiego w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku doszło do przebudzenia lotosu wawelskiego. Miał to być akt białej magii, który miał duchowo wzmocnić Europę.
Kurczę, biała magia na Wawelu. To już naprawdę odleciało w sferę, no, czystej ezoteryki.
Zdecydowanie. Ale trzeba pamiętać, że obok tych wszystkich fascynujących, ale trudnych do weryfikacji opowieści jest też silny głos sceptyków.
No właśnie, co na to historycy, archeolodzy?
Historycy, jak na przykład Michał Rożek, podkreślają jedną bardzo ważną rzecz. Absolutny brak jakichkolwiek wzmianek o czakramie w źródłach historycznych sprzed dwudziestego wieku. Nic. Cisza.
Czyli legenda jest stosunkowo nowa.
Dokładnie. Sugerują, że mogła narodzić się w tej atmosferze młodej Polski, albo że może nawet sam Szyszko-Bohusz, świadomie lub nie, przyczynił się do jej powstania, żeby podnieść rangę Wawelu po odzyskaniu niepodległości.
A archeolodzy, ci co tam kopią?
Archeolodzy jak Pianowski badają materialne ślady, historię budowli. Podkreślają historyczne znaczenie Wawelu, ale do samej legendy czakramu podchodzą z dużym dystansem.
Racjonalnie.
Tak.
A naukowcy spoza kręgu humanistycznego, jak na przykład ksiądz profesor Sedlak, biolog i fizyk, określali to po prostu mianem folkloru. No bo brakuje naukowych dowodów na istnienie jakiejś specjalnej energii.
Czyli mamy tu naprawdę fascynujące zderzenie. Z jednej strony osobiste, głębokie doświadczenia, wiara w energię, w miejsca mocy, z drugiej chłodna analiza historyczna, naukowa racjonalność, a wszystko skupia się wokół tej krypty świętego Gereona.
Podsumowując, czakram wawelski to jest naprawdę złożony fenomen kulturowy. Mieszają się tu historia, archeologia, duchowość, osobiste przeżycia, no i naukowa krytyka.
Duchowych.
Jak odpowiada na taką, wiesz, ludzką potrzebę poszukiwania miejsc wyjątkowych, magicznych?
Niezależnie od tego, czy ktoś w to wierzy, czy podchodzi sceptycznie, to sama historia czakramu pokazuje, jaką siłę ma mit, legenda i jak różnie można postrzegać i doświadczać to samo miejsce.
I to prowadzi do takiej myśli na koniec. Nawet jeśli odrzucimy istnienie tej energii czakramu w sensie, no, fizycznym, mierzalnym, to czy sama ta legenda, sama wiara w niezwykłość tego miejsca nie tworzy jakiejś realnej siły, takiej siły psychologicznej, kulturowej?
Mhm. Która wpływa na ludzi, przyciąga ich tam.
Dokładnie. I kształtuje ich doświadczenia. Może potęga tej legendy sama w sobie staje się pewnym rodzajem energii. Ciekawa perspektywa.